Sebastian Fabijanski odpala się na konferencji Fame M M A i cala Polska byc moze zobaczy ku*wa, jak wciagam kreskę. Sebastian Fabijanski od wielu miesięcy nie zwalnia tempa i wciaz dostarcza mediom nowych tematów. Po glosnej aferze z Rafalala można bylo mieć wrażenie, że aktor skupi się przede wszystkim na próbach odbudowania zszarganego wizerunku. Ale on wybrał inną drogę. Celebryta stwierdził, że idealnym remedium na wszystkie problemy będzie. Kropka udział w Fame M M A. Już po pierwszej konferencji można było mieć pewność, że jego wystąpienia pozostanie niezapomniane. Sebastian ogłosił wówczas, że w klatkach będzie się bić jego alterego, a zachowanie aktora było na tyle niepokojące, że w sieci zaczęto plotkować o zażywaniu przez niego substancji niedozwolonych. Informacja ta najwyraźniej dotknęła Fabijańskiego i jego alterego, bo zadeklarował, że podda się analizie wlosów ukierunkowanej na jedna grupę związków odurzających i psychotropowych, by rozprawić się z wszelkimi domyślami. Aktor zapowiedział na swoim Instagramie, że zrobi badania, a wyniki opublikuje na swoim Instastory. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Niedawno Sebastian miał okazję zaprezentować się na kolejnej konferencji M M A i ponownie zablysnąć. Aktor opowiadał między innymi o tym, na czym polega jego życie aktorskie, przyznając, że jest specjalista od udawania. Na tym polega moje życie aktorskie, że ja muszę się przygotowywać do różnych rzeczy. Jak musiałem się nauczyć grać na fortepianie do filmu Kamerdyner, to kupiłem sobie pianino i ściągnąłem aplikację na iPada i napieralałem w klawisze i się nauczyłem grać trzech utworów, które zagrałem w filmie. Jak trzeba było się uczyć konno jeździć, to jeździłem konno. Jak trzeba było zalożyć sobie pytona na klatę, to zalożyłem. Na tym polega moje życie. Ja w wielu filmach musiałem się bić, w wielu filmach musiałem udawać, że się biję. Jakby cały pic polega na tym, że ja całe życie udaję, że coś umiem. Ja udaję, że umiem grać na gitarze, udaję, że umiem grać na fortepianie i jeździć konno. Tutaj kura będę udawał, że się umiem bić. I wydaje mi się, że wyjdzie mi to mega kuwa dobrze. Tak jak w każdym filmie, więc na tym polega moja droga do sukcesu, opowiadał. Fabijanski zadbał również o odpowiedni outfit na imprezę, bo pojawił się w koszulce z kodem kreskowym. Okazało się, że stylizacja była przez niego dokładnie przemyślana, ponieważ aktor po raz kolejny postanowił nawiązać do tematu narkotyków i wciągnąć kreskę. A poza tym nie wiem, czy zwróciliście uwagę, mam też shirt z kodem kreskowym, nie bez kozery.
To są jedyne kreski, które bym chciał wciagnąć. Macie może jakiś rulonik, to bym sobie wciagnął jedna. W filmie wciagalem biala tabakę. Jestem na sprzedaż, się sprzedalem. Wszyscy się kuwa sprzedaliśmy. Co jest złego w tym, że się człowiek sprzedal? To jest tak, ja przychodzę na cagę i ja przychodzę neutral. W ogóle nie jestem na nic nastawiony, przychodzę. I nagle kuwa dostaję bombę, opowiadal. Przy okazji aktor ogłosil, że to pierwszy raz, kiedy cała Polska będzie mogła zobaczyć, jak wciaga kreskę. To jest pierwszy i ostatni moment w życiu moim, jak cała Polska być może zobaczy kuwa jak wciagam kreskę. Dobra kuwa, nie śmiejemy się, temperował swoje żarciki. Na koniec Sebastian zareklamował jeszcze swój singiel Popiół, mówiąc, że skoro i tak jest już spalony w tym kraju, to jedyne, co mu pozostało, to po prostu popiół. Doceniacie taka autorefleksję?